Czy na północy Polski będzie nowy Śląsk? Tego nie wiem. Myślę, że będzie coś zupełnie innego, może nawet bardziej spektakularnego, bo jesteśmy krajem znacznie bardziej otwartym niż kiedy tworzyła się gospodarka i przemysł na Śląsku. Proszę pamiętać, że offshore wind, rozwój offshore wind na północy kraju to nie jest tylko ten wielki przemysł, to nie są tylko te wielkie wiatraki, statki, ale to są przede wszystkim ludzie. Są różne przewidywania, ale szacuje się, że na przestrzeni najbliższych lat na Pomorzu pojawi się między 30 a 70 tysięcy nowych miejsc pracy.
Putin nienawidzi energetyki wiatrowej, najbardziej się obawia w całej wojnie o surowce, o bezpieczeństwo energetyczne właśnie tego źródła, które może stanowić o bezpieczeństwie energetycznym właśnie całego tutaj basenu Morza Bałtyckiego. Ten ogromny potencjał, który dzisiaj jest w Morzu Bałtyckim, spędza sen z powiek właśnie Putinowi. On już dawno postawił jasno i w swojej strategii obrony Rosji, że właśnie energetyka wiatrowa jest tym głównym źródłem, który należy bojkotować w krajach Unii Europejskiej. W tym roku zaobserwowaliśmy wyjątkowo dużo ataków. Praktycznie każdego dnia mamy do czynienia z dezinformacją w mediach publicznych w Polsce, właśnie jeżeli chodzi o fakty dotyczące rozwoju energetyki wiatrowej, tej na morzu i tej na lądzie.
W Danii odbyło się postępowanie, odbyła się aukcja, ona nie zakończyła się sukcesem, natomiast jakby nie można skwitować, że to oznacza koniec offshore w Danii, a często takie stwierdzenia pojawiają się w mediach. I myślę, że one są takie przedwczesne i takie trochę czasami populistyczne. To obserwujemy rzeczywiście taki duży natłok takich negatywnych informacji w domenie publicznej lub nawet trochę dezinformacji. W Dania rzeczywiście za chwilę po fiasku tej aukcji rząd duński zaczął pracować, pozyskał też do tego światowej klasy konsultanta nad tym, żeby zrewidować swój system aukcyjny, swój system wsparcia offshore. Będzie on wykorzystywał elementy kontraktów różnicowych, będzie wykorzystywał podobny model, jaki mamy w Wielkiej Brytanii, najbardziej dojrzałym rynku offshore w Europie i jaki mamy również w Polsce, bo to również kontrakty różnicowe, tak zwane CFD, są fundamentem rozwoju offshore w Polsce.